Uwaga, uwaga, uwaga! Dni Nauki i Kultury w Soleckim Centrum Kultury. Respektując wszelkie zalecenia sanitarne związane z pandemią COVID dziewiętnaście, zapraszamy na wykłady w ramach projektu Nieziemska Energia. dziesiątego października, godzina dwunasta, warsztaty odkrywców, czyli doświadczenia dla dzieci i młodzieży w kuli Soleckiego Centrum Kultury. dwunastego października o godzinie siedemnastej warsztaty odkrywców. O godzinie osiemnastej wykład Bajki, legendy, fakty Mikołaj Kopernik w literaturze dla dzieci i młodzieży. Wykład online. Spotkanie będzie dotyczyć toruńskiego astronoma jako bohatera dawnej i współczesnej literatury dla młodego czytelnika. Wykład poprowadzi pan Marcin Lutomierski, doktor filologii polskiej, badacz i popularyzator literatury. Wykładowca na Wydziale Humanistycznym U M K, członek kilku towarzystw naukowych. Autor licznych publikacji związanych z literaturą emigracyjną dziewiętnastego i dwudziestego wieku oraz literaturą dla dzieci i młodzieży. Bajki, legendy, fakty Mikołaj Kopernik w literaturze dla dzieci i młodzieży będzie można zobaczyć w mediach społecznościowych Soleckiego Centrum Kultury właśnie o godzinie osiemnastej. trzynastego października, godzina siedemnasta, w kuli S C K warsztaty plastyczne. O godzinie osiemnastej przedstawienie Tajemnice Gwiazd amatorskiej grupy właśnie uczestników projektu. czternastego października, godzina osiemnasta. Czy wciąż mamy przed sobą kosmiczną przyszłość? W czasie prezentacji przyjrzymy się temu, co stało się z naszym kosmicznym optymizmem i jak zmieniała się nasza przyszłość wyobrażana w twórczości fantastycznej. Wykład poprowadzi pan Krzysztof Abriszewski, doktor habilitowany, profesor Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, kulturoznawca i filozof. Wykład Czy wciąż mamy przed sobą kosmiczną przyszłość? Będzie można zobaczyć na naszych mediach społecznościowych Soleckiego Centrum Kultury właśnie czternastego października o godzinie osiemnastej. Zapraszamy serdecznie. piętnastego października, osiemnasta, wykład Tajemnice Nieba Północnego, Toruńskie Planetarium. Dni Nauki i Kultury w Soleckim Centrum Kultury. Respektując wszelkie zalecenia sanitarne związane z pandemią COVID dziewiętnaście, mamy ogromną przyjemność zaprosić wszystkich na wykłady w ramach projektu Nieziemska Energia.